Witam wszystkich oglądających. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiejszy filmik chciałbym poświęcić nowym mieszkańcom w moim zbiorniku. Mianowicie postanowiłem dzisiaj dokupić do mojej akwarystycznej menażerii dziesięć sztuk krewetek Neocaridina. Krewetek o takim pięknym pomarańczowym kolorze. No teraz zobaczcie, jak na złość żadnej tutaj nie widać, ale może za chwileczkę jakaś się pojawi. Więc pojawiło się tutaj u mnie dziesięć młodych krewetek. Mam nadzieję, że połączą się z tym, co jeszcze u mnie zostało, jeżeli chodzi o krewetki. No i tego robactwa tutaj się pojawi troszkę więcej, no bo wiadomo, krewetka w akwarium, pożyteczna sprawa. Ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jeszcze z nowości, jak widzicie, ogoliłem dość porządnie żabienicę. Wszystkie liście, może nie wszystkie, ale większość liści, które były w kiepskiej formie, zostały powycinane. Zostawiłem tylko te, które u mnie wyrosły, w moim zbiorniku wyrosły. No i myślę, że żabienica przez to odzyska taką formę, jaką mieć powinna. Została ona tak z półtora tygodnia temu podsypana podłożem aktywnym. Myślę, że też to coś da. No i ta roślinka będzie miała z czego ciągnąć te substancje odżywcze. Jeśli idzie o nowości, dosadziłem tutaj jeszcze, tutaj widać yy, nurzańca, tam z tyłu też jest nurzaniec. No i zobaczymy, jak on się przyjmie. Nurzaniec, rogatek to są takie roślinki, do których mam sentyment, no i lubię je w akwarium mieć. Nie zawsze jest na nie czas i miejsce w zbiorniku, ale, ale postanowiłem z nurzańcem spróbować. Tutaj jeden z samców boreli. O. Tak się zbiorniczek prezentuje. Wygląda to wszystko całkiem fajnie. Filtr daje radę. A czy jakaś krewetka? No zobaczcie. Tam coś na filtrze siedzi. Taka ładna, taka ładna sztuka tam się wyłania. I gdzieś tutaj też, o, nie mogę tutaj wyostrzyć, o, troszkę lepiej. Takich krewetek tutaj mam dziesięć. I zobaczymy, jak one się w zbiorniku zaaklimatyzują. Na razie widzę, polubiły prefiltr od y, mojego filtra kaskadowego, okupują tę gąbkę, no ale to, to zrozumiałe. Krewetka i gąbka, no to to jest takie połączenie bardzo, bardzo fajne. A tutaj zaloty borelek. Tu mamy samicę.
A gdzieś tam w tle samiec. Tu jedna z krewetek, tych starszych. I tak to wygląda. Całkiem, myślę, przyjemny zbiorniczek. Kochani, pozdrawiam serdecznie. No i cóż, no i miłego wieczoru. I dobranoc.